Luzik w boksie to podstawa. Młody, ambitny i zdeterminowany. Chłopak z małej miejscowości z wielkimi marzeniami, dla którego boks jest całym życiem. Kamil Lorek.
Siemanko.
Dlaczego zacząłeś trenować boks?
Od zawsze chciałem robić coś, do czego nie każdy się nadaje. No i tak właśnie zaczęła się moja przygoda ze sportami walki.
Jak długo trenujesz boks?
Boks trenuję od 5 lat regularnie. Wszystko zaczęło się od treningów mieszanych sztuk walki, które zacząłem trenować w wieku 15 lat. Po dłuższym czasie treningów tak zwanego MMA stwierdziłem, że jednak jestem lepszy w stójce, jestem stójkowym zawodnikiem, lubię się bić. No i od tego momentu zaczęła się moja kariera w boksie.
Ile masz walk na koncie?
Na koncie mam około 21-22 walk bokserskich, z czego 8-9 jest w mieszanych sztukach walki w amatorskiej lidze. Czyli łącznie, podsumując wszystko, 30 walk.
Kto jest twoim idolem?
Moim idolem od najmłodszych lat jest Andrzej Gołota. Kręci mnie najbardziej jego charakterystyczna cecha, osobowość w tym sporcie. Wiele kontrowersji na plus i na minus. Ogólnie chcę się wzorować na tym zawodniku i chcę dojść w to samo miejsce, w którym on to jest teraz.
Jakie plany na przyszłość?
Przede wszystkim chciałbym spróbować swoich sił w boksie zawodowym. Taki boks mnie pociąga, a walki, przede wszystkim mocne wymiany ciosów, do przodu jeszcze zarabiać do tego pieniądze. Nic większego mi się nie marzy.
Może chciałbyś dodać coś jeszcze od siebie na koniec? Albo nie. Zapytam, z kim chciałbyś się sprawdzić z polskiej sceny bokserskiej?
Z polskiej sceny bokserskiej z kim chciałbym się sprawdzić? Zacznijmy od tego, czy te osoby jeszcze są aktywnie, że tak powiem, w tym sporcie. Chciałbym przede wszystkim się sprawdzić z, nie wiem, czy tu mogę powiedzieć teraz, ponieważ te osoby poniekąd są moimi, że tak powiem, sportowymi idolami. Chciałbym się sprawdzić, jak gdybym mógł teraz na luźno wam powiedzieć, z Arturem Szpilką, z Tomaszem Adamkiem. No i na tą chwilę mi to wystarczy. <laughs>